Witam Państwa, Patryk Mirosławski, jesteśmy w winiarni La Bodega na Nowym Świecie w Warszawie. To jest program AS Wywiadu. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Paweł Korzeniowski, były mistrz świata na 200 metrów motylkiem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Zaczęliśmy wywiad właśnie. Na jakim etapie swojej kariery jesteś w tej chwili?
No myślę, że już bliżej końca jak na początku. No tutaj już mam 28 lat. Tak naprawdę jeżeli będę trenował do Rio, do czwartych swoich Igrzysk Olimpijskich, no będę miał 31. Jak na pływaka, który specjalizuje się w konkurencji 200 delfinem, no to jest naprawdę już wyzwanie. No.
Mhm.
Obecnie z tego co wiem, no to już tych zawodników nie ma powyżej 30, którzy pływają właśnie na 200 delfinem.
Jak to się dzieje, że młodemu chłopakowi coś strzela do głowy, żeby zostać pływakiem zawodowym? Znaczy to jest fajne, przyjemne, tak, zajęcie, ale żeby zawodowo to uprawiać, to nie jest normalne. Szczególnie w Polsce mam takie wrażenie.
Zacząłem pływać, ponieważ miałem wadę postawy, krzywy kręgosłup.
Mhm.
No i takie były zalecenia lekarza. No, oczywiście najlepiej organizm rozwija się w wodzie i tam pracuje ponad 90% mięśni, dlatego zostałem skierowany na takie zajęcia, a że moja mama pływała, u mnie moja rodzina, moi wujkowie i ciocie również pływały i tak się jakoś złożyło. No, moja starsza siostra również pływała. Niestety nikt nie miał takich większych osiągnięć, więc nie myślano, że zostanę jakby profesjonalnym pływakiem. Wszystko zaczęło się w wieku 14 lat. Pierwszy medal Mistrzostw Polski i później już poszło.
Mhm. Radziłbyś albo radzisz młodym ludziom w Polsce, żeby uprawiali taki zawód? Bo jak czytam, co ty mówisz o pływaniu, to wydaje się, że jest to najgorsza robota na świecie. Tylko praca przy azbeście chyba jest gorsza. Jest zimno, woda jest zimna. Najgorsze jest wstawanie o 5 rano, kiedy jest ciemno. Około 20, kiedy kończy się drugi trening, też jest ciemno. No to nie jest zachęcające.
No to jest... No niestety nie, no. Taki jest sport, no akurat pływanie, gdzie no rano musimy mieć na szóstą, o 6 rano już wchodzić do wody, ponieważ po nas zajęcia mają studenci i jeżeli, no oczywiście teraz już nie pływam po 8 km, teraz chcę pływać troszeczkę mniej, ale bardziej intensywnie, no to i tak ten trening zajmuje około 2 godzin i no i
Mhm. Ale ty naprawdę wstajesz o 5 rano codziennie, żeby lecieć na trening?
znaczy 5:25 dokładnie, więc no nie jest to kolorowe, ale jeżeli jestem gdzieś na zgrupowaniach, gdzieś za granicą, no to na pewno staramy się, żeby te treningi były w granicach godziny 8, 9, no wtedy to jest taka optymalna.
Mhm. No właśnie, ale przerwę ci. Po co ty wstajesz o 5? Przecież mógłbyś trenować o 9 na przykład. Tak jak Michael Phelps.
Tak, ale na AWF-ie są studenci i studenci mają po nas zajęcia i nie da się tego treningu zrobić później.
Mhm.
Miał być kiedyś, tam były plany, budowy basenu 50-metrowego na WF-ie, ale jak widać to nie wypaliło. No i ciężko jest, żeby ten trening ustawić na godzinę 9, ponieważ są ci studenci.
Czyli w Polsce można powiedzieć, że nie ma warunków do tego, żeby były mistrz świata, kandydat do medalu olimpijskiego mógł normalnie trenować, o której chce?
No, tak, żeby mieć basen na wyłączność, to jest ciężko. No, ewentualnie gdzieś na zgrupowaniu, gdzie w mniejszych miastach, gdzie nie ma takiej dużej sekcji pływania, na przykład w Ostrowcu Świętokrzyskim, tam mieliśmy treningi na godzinę 8, 9, więc no w zależności ile było grup, jeżeli był basen pełny, no to również czasami przychodziło się na godzinę 6 na trening. Ale wiem, że duża ilość osób, która trenuje pływanie, na przykład Amerykanie też, niektórzy wstają na 7, mają ten trening, więc tak chyba już jest harmonogram, że o 7 rano i po południu godzina 17, 18.
Mhm. Czyli ciężko, mówiąc krótko. Nie jest to łatwa robota.
Tak, no pływanie 8 km to jest naprawdę bardzo dużo, ponad 200 basenów. No to już dla amatora myślę, że to jest zbyt...
A co robisz przy 150?
150?
Nie, bo tak sobie rozmawiałem o tym z Otylią Jędrzejczak, pytałem, co ona robi, jak pływa. Strasznie nudne, prawda? Jak tak długo się płynie.
W zależności od treningu, no jeżeli...
W tym czasie można byłoby zrobić mnóstwo innych ciekawszych rzeczy, mam wrażenie.
No można, no ale no jeżeli ktoś jest sportowcem, no to na pewno inne dyscypliny no, również mają tak, że trening trwa już półtorej godziny, oni nadal muszą jakieś elementy techniczne poprawić, czy no co ja, w zależności jaki jest trening, jeżeli jest trening nudny, bo czasami taki się zdarza, że jestem zmęczony i po prostu chodzi o to, żeby przepłynąć metraż, zrobić ćwiczenia, no to wtedy można się troszeczkę znudzić, ale jeżeli jest jakiś mocniejszy trening albo bardziej ciekawszy, no to można się wkręcić i tak naprawdę nie myśli się o tym, co będzie za pół godziny, za godzinę, tylko o tym, jaki jest trening, co można poprawić.
Mhm. Mhm. A ty podobno nie lubisz pływać delfinem, prawda? Powiedziałeś nawet, nienawidzę pływać delfinem.
Tak, tak. Znaczy nienawidzę to akurat tak napisane, ale nie lubię. O.
Mhm.
Bardzo lubię pływać delfinem na zawodach, ale oczywiście jeżeli jestem w formie i jestem w bardzo dobrej dyspozycji, wtedy delfin mnie bawi, bo w tym stylu akurat jestem najlepszy, w tym stylu się specjalizuję, ale kiedyś pływałem na przykład 18 dwusetek delfinem na tętnie około 180, no to jest naprawdę bardzo ciężko i delfin jest bardzo wymagającym stylem.
Mhm. Nie chcę mówić brzydko, używać brzydkich słów, ale ty masz chyba p***ane w życiu, no. Wstajesz o 5:00, nienawidzisz tego, co robisz. Nie lubisz, przepraszam, tego, co robisz. To ja nie wiem, no, rozmawiam chyba z człowiekiem, który jest nieszczęśliwy.
Znaczy nie lubię pływać akurat delfinem, no bo no teraz już pływam tym delfinem mniej, bardziej intensywnie.
No.
Nie jest to już, nie wygląda to tak, że płynę 15 dwusetek delfinem na tętnie około 180, czyli na progu.
Mhm.
Teraz pływam mniej, ale bardziej intensywnie. Treningi są dużo ciekawsze, Starałem się teraz pływać z jakimś sparring partnerem, z kimś, z kim się mogę ścigać, bo 3 lata trenowałem praktycznie sam.
Mhm.
No i samemu jest ciężko, no to jest jeden wielki minus tego, że no w Polsce jest ciężko mi tak naprawdę znaleźć osobę do tego, żebym mógł z nią trenować. Byłem u Bartka Kizierowskiego na 3 tygodnie i zupełnie ten trening inaczej wyglądał.
Mhm.
Ścigałem się z Konradem Czerniakiem, była rywalizacja na treningu. To jest takie nakręcające się.
A z czego to się bierze, że w Polsce, jak mówisz, jak się słyszy, jak mówi Otylia Jędrzejczak, warunków do trenowania, do normalnego pływania za bardzo nie ma? No ale tak, pamiętamy, że była Alicja Pęczak, później była Otylia Jędrzejczak, jesteś ty, jest właśnie Konrad. Jednak te sukcesy Polacy odnoszą.
Tak, no sukcesy są to jednostki. No nie ma tak na przykład jak Amerykanie, że mają 20 topowych zawodników i każdy z nich pływa praktycznie na medal olimpijski.
Mhm.
Basenów w Polsce jest naprawdę mało, 50-metrowych. No powstało ich w ostatnim czasie naprawdę około 6, czyli myślę, że 100% więcej. Nadal jest jednak tych basenów za mało, jest ta infrastruktura, ciężko pogodzić studia choćby z treningiem. No i to jest ten jeden wielki minus tego, że no dlatego część zawodników wyjeżdża do Stanów, gdzie te warunki są po prostu idealne do treningu.
Mhm. No ale to też koszta, prawda, takich wyjazdów.
Tak, te koszty no, są naprawdę bardzo duże, ale jeżeli ktoś wyjeżdża tam na studia, otrzymuje stypendium i tam po prostu pływa dla uczelni, wszystko ma zagwarantowane. Musi tylko dobrze pływać i zaliczać studia.
Mhm. To jeszcze jeden cytat z ciebie, zaraz wyjdzie na to, że nikt w Polsce nie będzie chciał pływać. Mięśnie, każdy mięsień, mówi Paweł Korzeniowski, bolą. Boli głowa ze zmęczenia, bo układ nerwowy podczas tak ekstremalnego wysiłku też cierpi. Jeśli treningi są w dodatku na dużej wysokości, to to jest śmierć. Ja tak nie potrafię, staram się jak najmniej. Po 2 dniach mam dość. Zdarza się, że barki coraz co bardziej wrażliwych bolą tak, że trzeba przerwać treningi. Skacze kwas w organizmie. Mam uczucie, jakby ktoś co metr dokładał mi cały ciężarek do każdego mięśnia. Później robi się tak ciężko, że ręce nie pracują, oddech jest zaburzony. Dzień świra.
No, można tak <laughs> powiedzieć. No, pływanie jest bardzo wymagającym sportem i no tutaj no myślę, że jak każdy taki sport, który wymaga wysiłku na wysokim tętnie, na co najmniej przez pół godziny i no to są wysiłki ekstremalne.
Mhm.
No w górach, jeżeli trenowaliśmy kiedyś na 2300, No to wiadomo, tego tlenu jest praktycznie 10% mniej i zdecydowanie ciężej się oddycha, organizm się szybciej męczy.
A ty masz podobno 2 razy większe płuca niż normalny człowiek, tak?
Tak, no nie wiem, 10 litrów to jest mój rekord. Tak naprawdę 10,98 raz udało mi się dmuchnąć, więc około 11 litrów.
A podobno norma to ile? 4,5, tak?
No teraz myślę, że około 10 to.
Norma to 4,5 zdaje się, tak?
Tak, ale jak widać sport potrafi zrobić troszeczkę więcej, płuca się rozszerzają i po prostu takie...
Mhm. Jakbyś palił papierosy, to 3 naraz musiałbyś, tak? Bo tak to byś nie poszło. Nie, no tak sobie próbuję to wyobrazić.
Nie wiem, nigdy nie paliłem, więc...
Każdy tak mówi. Z czego to wynika, że ty masz zdecydowanie więcej medali na krótkim basenie niż na długim?
Z czego to wynika? No może na krótki basen jestem lepiej przygotowany, jestem może silniejszy fizycznie, mam bardzo dobre nawroty, jeśli chodzi o kraul, ale jeżeli o delfin, no to te nawroty są dużo gorsze.
Mhm.
Na długim basenie jest mi ciężej pływać kraulem, no może tu jest ta rozbieżność, że na krótkim basenie tych medali jest więcej jak na długim. W kraulu nie udało mi się nigdy zdobyć medalu na Mistrzostwach Europy, natomiast na krótkim basenie byłem mistrzem Europy na 400 kraulem i tych medali również sporo zdobyłem na 200 kraulem.
Mhm.
Dlatego tych, no tak, taka jest rozbieżność właśnie, jeśli chodzi o medale na długim, na krótkim basenie.
A to nie jest tak, że pływanie na krótkim basenie nie ma tego prestiżu, co pływanie na długim? I medale zdobywane?
Znaczy, mówi się, że no wiadomo, że basen 50-metrowy są to konkurencje olimpijskie i na 50 wyniki bardziej się liczą, ale myślę, że na krótkim basenie również zawodnicy się szykują. Niektórzy bardziej specjalizują się właśnie na krótkim basenie niż na długim. I może nawet na tym krótkim jest ciężej zdobyć te medale, no bo są nawroty, wielu zawodników specjalizuje się w tym elemencie, pływają na nogach pod wodą. Więc mówienie, że na krótkim jest lżejsza konkurencja, jest, myślę, dużym błędem.
Mhm. 3 złota Mistrzostw Europy, złoto i srebro Mistrzostw Świata, mówię o długim basenie.
Mhm.
To twoje osiągnięcia. To jest dużo, więcej niż się spodziewałeś, czy za mało?
No oczywiście chciałbym więcej i tutaj...
Znaczy chciałbym, ja też bym chciał więcej medali zdobyć olimpijskich, na razie nie mam żadnego.
Znaczy medali, tak.
Mistrzostw Świata, przepraszam. Na razie nie mam żadnego, natomiast jak znasz swoje możliwości najlepiej, no, czy to jest wystarczająco dużo?
Mhm. No myślę, że 3 tytuły Mistrza Europy, Mistrzostwo Świata, Wicemistrzostwo Świata jest jak na jedną konkurencję dużą ilością medali i tutaj oczywiście mogło być więcej, ale jak widać nie zawsze się udaje.
Mhm.
Byłem na Mistrzostwach Świata chyba bodajże 5., 6, właśnie na 200 delfinem i no, 2 medale mogło być więcej na przykład.
Ja sobie napisałem tutaj tylko jedno złoto na Mistrzostwach Świata. Montreal 2005. Napisałem sobie tak, jak ja bym ze 3 zdobył, prawda? Tylko jedno złoto. Za mało?
No, akurat w mojej konkurencji jest Michael Phelps, był, bo już jak wiadomo zakończył swoją karierę. Ale w tym 2005 roku nie płynął na 200 delfinem. Okazało się, że zrezygnował, o dziwo, nie wiem dlaczego.
Myślisz, że się wystraszył ciebie?
No, czy się wystraszył? Może nie był na tyle przygotowany, żeby...
Ale dorób sobie taką ideologię, będzie ci wtedy z tym łatwiej żyć.
Ale była taka sytuacja, gdzie zdobywając właśnie złoto na Mistrzostwach Świata w Montrealu, on gdzieś udzielał wywiadu do jakiejś telewizji i powiedział, że na Mistrzostwach Stanów, które odbędą się tydzień później, on pokaże tak naprawdę, kto jest najlepszym delfinistą na świecie.
<laughs>
No i tydzień później na tych zawodach popłynął 0,2 sekundy wolniej ode mnie i oczywiście uderzył ręką w ścianę, wyszedł z wody, nie rozmawiał z dziennikarzami. I to jest taki mój...
Czyli ty odczuwałeś tę taką szczególną konkurencję, tak? Szczególną rywalizację między tobą a nim, nim a tobą.
Tak, w tamtej chwili myślę, że tak, że była ta rywalizacja, no tym bardziej, że powiedział coś takiego w mediach i popłynął 0,2 wolniej ode mnie, więc tak naprawdę daje mi to bardzo dużą satysfakcję, bo wtedy byłem numerem 1 na świecie, nawet jeśli chodzi o ranking, on był na drugim miejscu.
Mhm. Ale w bezpośredniej rywalizacji nie udało ci się go pokonać, prawda?
No niestety w bezpośredniej...
Bo powiedziałeś, mam takie pragnienie wygrać z nim. Bo nie ma zawodnika nie do pokonania, w to trzeba wierzyć. Nie ma pływaka, którego bym się bał, ale wielu trzęsą się nogi, gdy mają startować na torze obok Phelpsa.
Tak. Tak, no Phelps jest no, wyśmienitym sportowcem i no, zdobywając ponad 20 medali Igrzysk Olimpijskich świadczy o tym, że no, nie jest to byle kto i 200 delfinem była to jego ulubiona konkurencja.
Mhm.
No niestety nie udało mi się z nim wygrać i chyba już nie będę miał okazji, bo jak wiadomo zmienił dyscyplinę z pływania na golf.
No nie będziesz miał. To prawda. W Londynie zająłeś 7. miejsce. W Polsce odebrano to jak wielką twoją porażkę. Tak to nazywano zresztą. A jak ty to odebrałeś?
Też jako porażkę. No myślę, że byłem przygotowany co najmniej na czwarte miejsce, czyli mogłem popłynąć sekundę szybciej, dałoby to czwarte miejsce, jednak i tak zabrakłoby nieco ponad sekundę do medalu. No tutaj nie wiem, jak oni to robią, ci zawodnicy po prostu w roku olimpijskim pływają sekundę szybciej niż w roku rok wcześniej na Mistrzostwach Świata i to jest dla mnie zaskakujące, że mogą się tak poprawiać na takim poziomie.
Mhm.
To jest...
Ale z czego to wynika twoim zdaniem, że tak się dzieje?
No akurat może miałem tylko 7. miejsce, ponieważ trenowałem praktycznie sam. Nie miałem sparring partnera, nie miałem się z kim ścigać na treningach.
Mhm.
We Flagstaff przyjechał Mateusz Sawrymowicz, ale jak wiadomo, on pływa 1500 kraulem i no nie jest to osoba, jeśli chodzi o delfin, z którą mógłbym rywalizować na treningu, czy choćby trenować przez krótszy dystans. Mateusz Pływał na przykład 10 razy 400 kraulem, no to jest zadanie pod jego styl, ale niestety nie pod mój i może dlatego tak się stało.
Mhm. W TVN24 powiedziałeś, że zająłeś 7. miejsce, bo ogoliłeś plecy dzień wcześniej. I to była wyśmiewana twoja wypowiedź. Jak dzisiaj się do tego odniesiesz?
Znaczy, jeżeli to było może na gorąco powiedziane i może nie powinienem tego mówić, ale myślę, że osoby,
Znaczy ja się z tego nie śmieję, no bo ja...
które nie trenują pływania i nie wiedzą, o co chodzi z goleniem nóg, choćby całego ciała, no nigdy tego nie pojmą, jak to się dzieje, że taki detal może po prostu spowodować to, że zawodnik płynie dużo wolniej i no to daje kilka procent.
Mhm.
Akurat wtedy to powiedziałem, no pierwszy raz taką czynność wykonałem, no i pływało mi się troszeczkę gorzej, więc na pewno czucie wody było inne i samo ułożenie ciała w wodzie również.
Mhm.
To na pewno miało wpływ na to, że moje samopoczucie było gorsze jak dzień wcześniej.
Wyśmiewano się z ciebie, masz tego świadomość za tę wypowiedź o tych plecach, ale ja sobie myślę, że 7.
No ale to...
miejsce, bo ty mówisz porażka, no ale to jest 7. miejsce na świecie, to wielu chciałoby być, prawda?
Tak, no to jak wiadomo, no w Polsce jest zazdrość i każdy będzie łapał kogoś za słówka, będzie chciał komuś dociec, dokuczyć mu, żeby go ośmieszyć, ale ja się nie przejmuję takimi opiniami, czy choćby na Onecie jakieś bzdury piszą, czy na przykład właśnie 7.
Mhm.
miejsce na igrzyskach, że po co mi to, że już koniec Korzeniowskiego, że już tak naprawdę 4 lata temu tak mówiono, po Pekinie, gdzie no, byłem szósty na igrzyskach, że no to już jest mój koniec, po co mi to? I ja się tym nie przejmuję, po prostu śmieję się z tych ludzi, którzy takie coś piszą. Myślę, że 90% z nich nie miało styczności ze sportem i to są osoby, które sobie po prostu siedzą za komputerkiem i lubią sobie coś wyklikać i po prostu mieć konwersację z kimś na internecie.
Też się śmieją w internecie z twojej partnerki, z osiągnięć twojej partnerki, Marty Domachowskiej na korcie. I tak się zastanawiam, czy wy sobie siadacie tak we dwoje czasem, bo czasu macie mało, jak wiem, wspólnego. Siadacie i sobie to czytacie i śmiejecie się z tych ludzi?
Myślę, że kilka razy może zdarzyła się taka sytuacja, że właśnie mówię, o zobacz, co mnie napisali.
Mhm.
No i to jest dla mnie śmieszne, no śmiać mi się chcę z tych ludzi, a tak naprawdę się tym nie przejmuję i nie chodzę po internecie, nie szperam wywiadów czy opinii ludzi, którzy nie znają się na sporcie i to jest dla mnie śmieszne i takie bardziej może traktuję to jako rozrywkę niż jako coś, co spowoduje, że się załamię i tak naprawdę zakończę swoją karierę.
Mhm. A jakie opinie docierały do ciebie, nie z internetu, ale od znajomych, po sesji Marty dla Playboya?
Każdy mówi, że bardzo fajna sesja i na tym się kończyło. Nie było jakichś większych rozmów na ten temat.
A były większe rozmowy na ten temat u Was w domu? To znaczy wcześniej, zanim wystąpiła, kiedy dostała propozycję.
Zanim... Tak, czy się zgadzam, czy nie będę miał nic przeciwko.
Ale jak rozumiem, nie miałeś nic przeciwko temu, tak? Czy miałeś jakieś obiekcje?
Nie, nie.
Bo ja sobie myślę, że to jest fajne. No, każdy chciałby, żeby jego dziewczyna w Playboyu się rozebrała.
Tak, w zależności jaka sesja, no bo jak wiadomo można zrobić bardzo wulgarną sesję, ale moim zdaniem ta sesja była bardzo właśnie taka schludna i z klasą.
Ładna.
Tak, ładna.
Była naprawdę fajna, no. To prawda. Kumple zazdroszczą?
Czy zazdroszczą? Nie wiem, no myślę, że trzeba się ich zapytać, no bo to ja tak naprawdę nie będę ich wypytywał o to, ale czy oni by chcieli, żeby ich dziewczyny na przykład były w gazecie i później mieliby jakiś w głowie mętlik, czy że inni ludzie oglądają to, komentują.
Mhm.
Mi to nie przeszkadza i myślę, że czuję się z tym bardzo dobrze.
Mhm. Kiedy pierwszy raz zobaczyłeś te zdjęcia? Już w gazecie?
No miałem wgląd wcześniej, no oczywiście można było wybierać.
Mhm. Ale właśnie, wybierałeś? Dąsałeś się, czy nie?
Znaczy, czy wybierałem, może bardziej jakiś komentarz do zdjęcia, ewentualnie mogłem go udzielić.
Mhm. Ale na zasadzie obróbka zdjęcia nie najlepsza.
Nie, akurat Photoshopa było bardzo mało, więc tam jak również czytałem, czy na internecie mówią, że no, Photoshop robi cuda, ale niestety tak nie było i tego Photoshopa było naprawdę bardzo mało.
<laughs> Złe światło. Mhm. Tym większe ukłony dla Marty. Nie, bo ja wziąłem takie dziewczyny w Playboyu, które
Nie były do siebie podobne.
kompletnie, no tam były dokonywane cuda.
No to jest, no jak widać, Photoshop działa, ale w tym wypadku muszę powiedzieć, że jest inaczej.
Co dalej z Pawłem Korzeniowskim?
Biorę się do roboty, jestem po kontuzji, miałem złamaną nogę po igrzyskach, po 2 miesiącach przerwy chciałem wrócić do pływania. 3 dni później złamałem nogę, kolejny miesiąc, 2 miesiące tak naprawdę wypadłem z treningu. Szykuję się do Mistrzostw Polski, będę na nich chciał osiągnąć minimum na Mistrzostwa Świata i później zobaczymy, czy to minimum oczywiście uda się uzyskać, a na Mistrzostwach Świata no to na pewno finał byłby takim minimum, które chciałbym osiągnąć.
Mhm. Co jeszcze możesz osiągnąć w swojej karierze? Zastanawiasz się nad tym? Pewnie się zastanawiasz, no bo musisz się zastanawiać. Jakieś cele sobie stawiasz.
Tak, na przykład w tym roku bardzo chciałbym pojechać na wszystkie Puchary Świata, przygotować się do nich i może załapać się na pierwszą trójkę najlepszych zawodników, jeśli chodzi o Puchary Świata.
Mhm.
Tam trzeba być w bardzo dobrej dyspozycji. No mam nadzieję, że uda się to zrobić i będę mógł pojechać na wszystkie właśnie takie puchary, tam się ścigać. Poprzez taką metodę startową również później pływać na Mistrzostwach Europy.
Medal olimpijski? Chodzi ci to po głowie?
Tak, no jeszcze jest przede mną Rio i ciężko będzie, myślę, to osiągnąć na 200 delfinem, dlatego chciałbym troszeczkę zmniejszyć dystans i spróbować na 100 delfinem.
Będziesz miał 32 lata, tak? W Rio?
31.
31. To jest wiek, w którym jeszcze można osiągać sukcesy?
No, ciężko powiedzieć, no muszę sam się przekonać, żeby powiedzieć coś na ten temat, ale nie wiem, czy jest wielu medalistów olimpijskich, którzy w wieku 31 lat, jeśli chodzi o pływanie na dłuższych dystansach, takie medale zdobywali, no bo wiadomo, że w sprintach jest troszeczkę łatwiej, choćby Dara Toras, która w Pekinie miała 44 lata i zdobyła 2 srebrne medale olimpijskie, więc tak naprawdę na sprintach jest łatwiej, a w dłuższych konkurencjach zdecydowanie trudniej.
Mhm. Mhm. A myślisz już o tym, co będziesz robił po zakończeniu swojej kariery? Pytam o to dlatego, jeszcze masz tę karierę i fajnie, nie jak najdłużej, ale pytam o to dlatego, że jak rozmawiam z Otylią Jędrzejczak, to wiem, że ona teraz szuka dopiero swojej drogi w życiu. Po zakończeniu kariery.
I mam pewien plan na swoje życie, co będę chciał robić po zakończeniu kariery. Na pewno na początek otworzę szkołę pływania i może dostanę jakąś propozycję, może gdzieś wyjadę jako gdzieś, gdzie będą mnie chcieli zatrudnić.
Mhm.
No, wiem, że są takie opcje wyjazdu i choćby do Dubaju, gdzie no tam naprawdę można coś takiego zrobić.
Mhm.
Również zapraszano mnie, żebym tam trenował, więc może udałoby się, żebym tam został trenerem. No, jest dużo opcji, czy choćby samemu coś otworzyć. Mamy z Martą taki mały plan, ale niestety nie mogę go zdradzić.
A kiedy Marta będzie w Polsce?
No teraz jest w Kuala Lumpur i niestety w singlu odpadła, ale dzisiaj w deblu z Alą Rosolską są w ćwierćfinale, więc jakiś krok do przodu.
Mhm. A kiedy będzie w Polsce?
A kiedy będzie, to bodajże za 2 tygodnie.
Wpadnie do nas? Przyjdzie? Obiecała, że przyjdzie. Namów ją, żeby przyszła. Nie wiem, jakie ty masz, jakie ty wyniesiesz stąd wspomnienia, ale
No, postaram się, jeżeli znajdzie czas, to myślę, że bardzo chętnie.
mało czasu macie dla siebie, prawda?
Tak, no akurat no teraz znowu nie widzieliśmy się ponad miesiąc. Widzimy się, miesiąc się widzimy, miesiąc się nie widzimy, albo 2 miesiące się nie widzimy, 2 tygodnie się widzimy, więc no to jest problem, ale myślę, że jakoś dam radę.
Mhm. Ale gazetkę kupiłem, mamy ją obramowaną, więc potrzebuję autograf Marty, więc jak przyjdzie, będzie miło.
Okej.
Dziękuję Ci za rozmowę.
Dzięki.
Życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
I jak najwięcej hejterów, bo ja sobie myślę, że im więcej hejterów, tym lepiej. Bo to świadczy o tym, że...
Oby tak było. Jest zainteresowanie.
Dokładnie. Oby jeszcze do tego doszły medale.
Dzięki.
Paweł Korzeniowski, nie wiem do której kamery, do tej. Paweł Korzeniowski był moim Państwa gościem.